Dzień dobry w sobotę. Przede wszystkim moc podziękowań dla Was za te wszystkie ciepłe, mikołajkowe życzenia dla całej naszej kochanej rodzinki. Ten czas przedświąteczny jest taki dla nas bardzo magiczny i pod wieloma płaszczyznami, tak więc bardzo się cieszę, że dużo, dużo właśnie tych ciepłych życzeń nam kierujecie. Czasem czekamy na pewne wydarzenia, wydaje nam się, że nic z tego, albo po prostu zastanawiamy się, dlaczego coś nie dzieje się w danym momencie, a potem okazuje się, że te wydarzenia mają miejsce w tym momencie, w którym tak naprawdę mieć powinny miejsce i gdy jesteśmy na to naprawdę gotowi i gdy po prostu dzieje się magia, a teraz za chwilę magia świąt, tak więc ściskam Was gorąco za te wszystkie życzenia. Myślę, że z biegiem lat człowiek na pewne wydarzenia patrzy też troszeczkę inaczej. Przede wszystkim dojrzewamy i myślę, że też to widzicie, że jest inaczej. U nas dzisiaj sobota aktywna, bierzemy się po prostu za generalkę, <laughs> wam powiem. Będzie się dużo działo, dużo rzeczy będziemy robić swoimi siłami albo z pomocą innych, ale to tak muszę Wam powiedzieć, że po prostu tak jak wszędzie. Nie mówię, że na ostatni moment, ani na ostatnią chwilę, no bo tak naprawdę my żyjemy też sezonowo tutaj u nas na wsi, nie możemy sobie na pewne czynności pozwolić, prawda? I teraz, kiedy męża mam już częściej w domu, to nie powiem, bo wymyślam, <laughs> ale Paweł i tak sam widzi, co trzeba zrobić, tak więc ogarniamy system w domku i będzie się działo.